Witam Was w tym pięknym dniu. Pięknym widokiem na Tatry oczywiście. Dzisiaj, dzisiaj oczywiście jest taka, taka opcja, żeby pojechać. No jak mówiłem Wam wczoraj, Kościelec. Prawdopodobnie będzie Kościelec dzisiaj. Pogoda jest po prostu piękna. Słuchajcie, piękna jest pogoda, niesamowita. Jest chłodno, jak wiecie, no jak na Tatry rano. Strzelam, było około pewnie dwunastu stopni gdzieś w nocy. Jest bardzo przyjemnie. Oczywiście później będzie troszeczkę gorzej. Ja znajduję się na tym, na parkingu tutaj. <clears throat> Parking w Jurgowie. Widzicie ten, ten biały punkcik taki, troszkę większy, po środku mniej więcej. To ja stoję właśnie kamperem. Może miejsce nie jest jakoś niesamowite, później będą, jak gdzieś na dziko pojadę, to będzie troszeczkę lepiej. Bo teraz jest tak średnio po prostu. No witam Was. A już Was witałem. Już Was witałem, ale nie osobiście, tak przez, wiecie, przez mikrofon. E, jedziemy teraz do Zakopanego. Jedziemy do Zakopanego na... No, żeby wejść na ten Kościelec jutro. E, jutro. <laughs> Dzisiaj. Pogoda jest naprawdę niesamowita. Oj, kurczę, niesamowita. Nie pamiętam, słuchajcie, żadnej chmury nie ma. Czyli naprawdę jest, naprawdę jest niesamowicie. Nie wiem, do Zakopca mi się pewnie zejdzie z pół godzinki na dojazd. Jutro nas czeka troszkę poważniejsze zadanie. <clears throat> Sorry. Kolega, kolega chce wejść, yy, znaczy tak. On sugerował, ja już mówię, tam byłem. A on chyba jeszcze nie był na przełęczy pod Chłopkiem. Ja byłem oczywiście tam dwa lata temu. Tak, dwa lata temu byłem na przełęczy pod Chłopkiem. No i było ciężko. Szczególnie w taką pogodę to jest, jeżeli wiatru nie ma, no to jest <laughs> no, trochę sauna. E, Teraz jadę do Zakopca, będę szukał parkingu. <clears throat> Chcę postawić na tym parkingu, co w zeszłym roku stałem. Koło Nosala. Tylko że na prywatnym podwórku, nie na, <clears throat> nie na, wiecie, na tym parkingu, który tam jest. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Zobaczymy, jak wyjdzie, bo no i wszystko jest zagadką, bo to nie był taki oficjalny parking, po prostu to było na podwórku. Tam było, było fajnie, bo było blisko do Kuźnic.
I nie trzeba było daleko chodzić. Przechodziło się przez łąkę i prawie były już Kuźnice. No zaczynamy, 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 słuchajcie, przygodę. Nie wiem, czy to dobrze widać. Zaczynamy przygodę. <clears throat> Kamper za mną. O kurde, wiecie co, będzie ciężko. Dzisiaj będzie ciężko. Będzie ciężko, bo jest gorąco. Przed nami widać Giewont. Nie wiem, czego zobaczycie. Tam Giewont, krzyż widać. Czas rozpoczęcia marszu godzina dziesiąta. Powrót pewnie około osiemnastej. Tak się idzie mniej więcej około czterech godzin na, na Kościelec. Ale przy takiej pogodzie to coś mi się zdaje, że to będzie troszkę dłużej. No to witajcie ponownie. Jesteśmy z moim kolegą Michałem. Ten co był, ten co był, no cześć, cześć.
Cześć. Witam po roku.
Po roku, tak, witam po roku. Ten co był ze mną na Kasprowym w zeszłym roku. Eee, tak właśnie, chemia autobusowa. <laughs> Komunikacyjna, tak, komunikacyjna.
Komunikacyjna, powtórka.
I człapiemy, nie? Ja to człapię na, na Kościelec, a kolega mnie prawdopodobnie opuści.
Najprawdopodobniej.
Najprawdopodobniej. Ale jeszcze mam kawałek, to jeszcze na połowa drogi chyba nie jest.
No, może.
Chociaż może. Może być. No już niedaleko mój smurowaniec. Ja nie włączałem kamery, bo wypiliśmy po piwie.
Jednak się przyznałeś.
Tak, no niestety. <laughs> Tak, no. Nie byłem w stanie upojenia. <laughs> Nie byłem w stanie upojenia, ale przeszło i już mówię, dobra, to już włączę, bo już normalnie mówię. A to było tylko jedno piwo.
I to słabe.
I to słabe, tak. I tak, słuchajcie, plan jest na taki na wejście na Kościelec, ale problem polega na tym, że nie wiem, czy na niego wejdę. Dlatego, że jutro mamy poważny szlak do przejścia. Kolega chciał wejść na przełęcz pod Chłopkiem, gdzie ja już byłem. I wiem, ile tam trzeba siły wrzucić w to, żeby tam wejść po prostu. Tu jest na wejście dwie godziny chyba wychodziło. Dwie godziny na Kościelec. Trzynasta. To musiałbym naprawdę się szybko, szybko zbierać, żeby tam dojść. I wiecie co, na razie, na razie idę, ale może być tak, że odpuszczę, dlatego żeby... Nie jestem zmęczony oczywiście, tylko żeby na jutro mieć siłę.
Tak. Decyzja pewnie będzie taka, że nie pójdę na Kościelec, bo będzie za mało czasu. Pójdę jeszcze kawałek, zobaczymy jak, jak się sytuacja rozwinie. Bo jest czternasta godzina. Jakbym zaszedł już na przełęcz Karb, <clears throat> no to będzie godzina... O, czekajcie, czternasta... No przed piętnastą. Czyli o szesnastej byłbym gdzieś na Kościelcu. Dlatego chyba pewnie odpuszczę sobie to. Dzisiaj pójdę tego tyle, ile mogę. Uff, widoczna Orla Perć, granaty i żleb Dredża widać jest tutaj. Ten osławiony właśnie, o którym mówiłem w zeszłym roku. I żółta turnia. Na żółtą turnię nie ma wejścia. Jak to się zapuści, no to, to trudno się mówi. Ciężko jest tam zejść, bo jest pełno kosodrzewiny. Przed nami Kościelec. Świnica. Kasprowy. Kasprowy. No a tam przełęcz Liliowe to, to już znacie. Przełęcz Karb. Lecą ratownicy. Jest robota.
A, no przed nami Kościelec. Teraz będzie za mną, zobaczycie go. Przed chwilą była jakaś akcja ratunkowa na, na Orlej Perci. Dowiemy się dopiero wieczorem, co tu się wydarzyło. <clears throat> Słuchajcie, tak, Kościelec jest do zrobienia, ale jest godzina piętnasta. Dlatego chyba odpuszczę tym razem, bo jutro jest cięższy dzień i dzisiaj raczej odpuszczam pewnie ten Kościelec. Kiedyś tutaj przyjdę jeszcze raz. dwa tysiące sto pięćdziesiąt pięć metrów nad poziom morza. Pierwszy raz zdobyty w tysiąc osiemset czterdziestym piątym roku. Wejście zimowe pierwszy raz, tysiąc dziewięćset ósmy rok. I jest bardzo blisko. Jest, tylko że z tej strony jest ciężej wejść, moim zdaniem, od e, tej, tej doliny, gdzie czerwone stawki, jest, jest po prostu łatwiej wejść, mi się wydaje. Ale to mówię, to jest kwestia tego poznania szlaku, tak naprawdę. To, co za mną, to jest Mały Kościelec. Mały Kościelec, oddzielony przełęczą Karb tutaj za mną. No co, będziemy schodzić, nie? No szkoda, nie? Bo jest bardzo blisko. Ale mówię, to trzeba liczyć czasowo, ja nie będę tutaj schodził o dwudziestej pierwszej. Zlądował gdzieś na dwudziestą pierwszą przy kamperze, a tu już jest późno. No właśnie, zaczynają się pojawiać wątpliwości, bo bym sobie poradził z tym, żeby wejść. Ale jest dużo ludzi. Odpuściłem. Żegnamy się z Kościelcem. Idziemy przez czerwone stawki, tak jak mówiłem. Ale wiecie co, ta droga tutaj przez czerwone stawki wygląda na, na łatwiejszą. Naprawdę wygląda na łatwiejszą. Także następnym razem wybiorę się na Kościelec. Odpuszczam z tego względu, że te mięgusze jutro i muszę być w pełni sił. Chociaż powiem wam, przy takim spacerze jak dzisiaj to nie czuję jakiegoś, wiecie, strasznego zmęczenia. Tam pod górach się wchodziło, to normalne. W tym słońcu to makabra. Teraz to jest leciutko. A, tu się Kościelec prezentuje tak. Świnica. Świnica wygląda znacznie groźniej. Czas na mały odpoczynek. <clears throat> Przy czerwonych stawkach. Jeszcze jest troszkę do przejścia, ale murowanie jest niedaleko. A, jakieś dwie godzinki pewnie na zejście, mniej więcej. Eee, tak, Michał, kolega Michał mnie opuścił oczywiście.
Przy murowańcu już mnie opuścił, no bo on się oszczędzał na jutro. O, oczywiście postawił kolejkę piwa i... Znaczy kolejkę, no, no kufel piwa, nie? Kufel piwa postawił i... No i co? No i właśnie, no... I trochę mnie to tak, wiecie, tak zmęczyło, nie? Ja nie jestem bezalkoholowy tak naprawdę. Jutro z rana pojedziemy pojedziemy na Palenicę Białczańską. Samochodem osobowym oczywiście. Ja, ja kampera muszę zostawić tam na parkingu w Jurgowie pewnie. Będzie zabawa. <clears throat> Też tłumy ludzi. Nie lubię chodzić, jak jest dużo ludzi. Eee, troszkę, troszkę mnie to dekoncentruje. Wolę, jak jest na szlaku mniej osób. Czyli generalnie należy wybierać szlaki, które, na których, na których jest po prostu mniej ludzi. No, na przełęcz pod Chłopkiem akurat jest mniej osób chodzi. Jak się tylko wejdzie powyżej Czarnego Stawu, to już jest super. Czego nie można powiedzieć, dojście do, do Czarnego Stawu to jest jak w supermarkecie normalnie jest. No, tu fajnie widać jest, jak się nie mylę oczywiście, bo przeglądałem internet. Tu jest oczywiście mały Kościelec, przełęcz Karb. Nie wiem, czy, czy dobrze wam pokazuję na kamerce. No i sam Kościelec. Nie, to byłby mały Kościelec? Może. Zawsze bym stawiał na, na tamto, że jest mały koście, Kościelec. No ale przełęcz Karb jest tutaj. A właśnie przełęcz Karb oddziela nam mały Kościelec od, od Kościelca. Naprawdę można się tutaj zrelaksować. Co tutaj mamy? Przejście na Świnicką Przełęcz. Właśnie, teraz tak. Co my tu mamy? Międzyliliowe właśnie. Raz, czekajcie, nie. Przełęcz li liliowa. Dobrze, o, znów latają. Patrzcie, znów latają. Świnicka Przełęcz, no i, i Świnica. Tak to szło chyba, jak już dobrze pamiętam. A człowiek zapomina, widzicie, tak się kurczę zajmie czymś i... Ale szlaki już pustoszeją. Powoli jest taka, wiecie, pora późno obiadowa. Za pięć czwarta. szesnasta. piętnasta pięćdziesiąt cztery dokładnie jest teraz.
Ten szlak akurat nie jest oblegany jakoś ciężko. Często. Ciężko też można powiedzieć, że ciężko. Żebym wiedział, to bym wybrał ten szlak właśnie tutaj, jest łatwiejszy. Także polecam raczej przejście tutaj na tym szlakiem na Świnicką Przełęcz. Kurde, panowie latają dzisiaj? Drugi raz ich słyszę. Tam w stronę Orlej Perci oczywiście. No, Kościelec został za nami. Coś, coś wam powiem, zdecydowanie bardziej wolę, wolę tamtą część Tatr. Od strony Morskiego Oka, ale tam no, ciągle tak chodzić to też nie można. Zwłaszcza że tam większość szlaków, które były ciekawe, to przeszedłem. No, może nie, nie wszystkie sfilmowałem, ale to część była, część była e, zrobiona już przeze mnie kiedyś, dawno temu. Jeszcze się nie bawiłem w filmowanie, chociaż sprzęt jakiś tam był, ale to, to się nie nadaje do publikacji dzisiaj. Prawie na miejscu. Ale wiecie co, jeszcze słońce. Słońce tak daje, że o Jezu. Uff. Ja oczywiście jestem cały ujarany. O. No co, wycieczka była taka... O, można powiedzieć, że udana. Udana, nie wiem ile tam kilometrów zrobiłem, ale no jest trochę kilosów. O. Umęczony jestem słońcem tak naprawdę, bo najbardziej mi dało popalić słońce, więc trzeba przed słońcem się zabezpieczać. Stoi moja fura. Stoi tam na wprost. Się dzisiaj wygrzała w tym słoneczku lepiej niż ja. Moi szanowni widzowie, i tak się zakończył dzień właśnie. Ja niestety nie pojechałem nad rzekę, bo kolega przyjedzie rano po mnie i musiał tego kampera zabierać stamtąd i przyjeżdżać tutaj, gdzie stoję właśnie, czyli na ten parking w Jurgowie. Tak co, no dobra, to się widzimy jutro, bo jutro z ranca, rano wyjście jest, znaczy wyjście gdzieś koło szóstej, <clears throat> jedziemy na Palenicę Białczańską. Nie spodziewałem się, że tam jeszcze wrócę na tą Palenicę. Także rano się widzimy. Do zobaczyska jutro. Ludzie, ludzie z Marsa. <laughs> Nie, może nie z Marsa. No, tak, trochę nie kontaktuję. No, do zobaczenia jutro rano. Cześć.